Nie musisz lecieć do Azji, żeby jej posmakować. Wpadnij na weekend azjatycki do restauracji Hubo w Swarzędzu. Przez całe wakacje odbywają się tutaj różne tematyczne weekendy kulinarne. My trafiliśmy na weekend azjatycki. Jeden region, mnóstwo smaków i całe wydarzenie stworzone tak, by zabrać Cię w podróż, ale przez kubki smakowe. Zasmakowaliśmy Azji przez zupę z mleczkiem kokosowym, indyjskie curry z kurczakiem, różnego typu makarony, pierożki gyozy, ale najlepsze były desery. Banan w cieście kokosowym, no i mango sticky rice. Najfajniejsze? Dzieci próbują czegoś nowego, a my odkrywamy kuchnie, o których wcześniej tylko czytaliśmy. Podróżujemy bez paszportu, ale za to z pełnym brzuszkiem. Specjalne tematyczne patery są dla dwóch osób za 99 zł, a w soboty można posłuchać również klimatycznej muzyki na żywo. Przyjdźcie z dziećmi, przyjaciółmi i z kim tylko chcecie i pozwólcie, by smak i muzyka przeniosły Was daleko, daleko stąd. Kto wie, może to będzie początek Waszej miłości do orientalnej kuchni?